Zofia miała 84 lata, a jej dłonie pachniały zawsze lawendą i chlebem. Mieszkała samotnie w starym domu na skraju wsi, tuż obok lasu, gdzie rosły niezapominajki. Niebieskie, maleńkie kwiatki, które sadził dla niej kiedyś jej mąż, Janek. Janek zmarł wiele lat temu, ale dla Zofii czas jakby stanął w miejscu. Codziennie o tej samej porze siadała na werandzie z filiżanką herbaty i patrzyła w stronę polany, gdzie razem chodzili na spacery. Tam pierwszy raz ją pocałował, tam jej się oświadczył, tam też zasadził pierwsze niezapominajki, bo mówił, że nie wolno zapominać o tym, co najważniejsze. Pewnego dnia do jej drzwi zapukała młoda dziewczyna, Lena, studentka botaniki, która szukała rzadkich roślin w okolicy. Zofia zaprosiła ją do środka. Rozmawiały długo, o kwiatach, życiu i o miłości. Lena słuchała z uwagą, jak staruszka opowiadała o Janie, o wojnie, o listach, które do siebie pisali, o tańcach pod gołym niebem i śmiechu, który jeszcze czasem jej się śnił. Wzruszona opowieścią Lena zaczęła odwiedzać Zofię regularnie. Przynosiła książki, pomagała w ogrodzie, piekła razem z nią ciasta. I pewnego dnia zapytała: Pani Zofio, dlaczego niezapominajki? Zofia uśmiechnęła się przez łzy i odpowiedziała: bo są małe i ciche, ale rosną nawet tam, gdzie nikt nie patrzy. Tak jak miłość. Ona nie potrzebuje rozgłosu, tylko obecności. Kilka miesięcy później, wczesną wiosną, Zofia zmarła we śnie. Spokojnie, z uśmiechem. A kiedy Lena przyszła pożegnać swoją przyjaciółkę, zauważyła coś niezwykłego. Cała polana była pełna niezapominajek. Więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Lena zasadziła kilka z nich w swoim ogrodzie. A potem nazwała nowy gatunek, który odkryła w pobliskim lesie, Myosotis zofiei, bo o tym, co najważniejsze, nie wolno zapominać.